20 maja na otwarciu 34. Dni Sztuki Współczesnej, które są jedną z największych imprez organizowanych przez Białostocki Ośrodek Kultury. Spotkanie jest o tyle ciekawe, że rozpoczynamy sztuką szczególną. Sztuką szczególną, która wiem, ile żyje, więc wiem, że wyszła spod ziemi, bo wtedy tak się o tym mówiła, a stała się piękną sztuką. Są z nami bardzo ważni goście, czyli artysta. Przepraszam panią, że <laughs> przedstawiam najpierw najważniejszą osobę, czyli Maurycy Gomulicki i pani Agnieszka Szewczyk, kuratorka. Ale chciałabym państwu przedstawić jeszcze Katarzynę Kruszewską, która jest opiekunem całych Dni Sztuki Współczesnej, pomysłodawcą tej idei tegorocznej. Wracając do wystawy, bardzo bym Państwa prosiła, żebyście za dużo nie mówili. A to dlatego, że chciałabym Państwa również zaprosić po otwarciu wystawy na spotkanie z artystą do klubu Fama. Ale żeby tak nie było już nic a nic, no to myślę, że jednak trzeba Państwa wprowadzić. I o to wprowadzenie najpierw poproszę teraz Panią Agnieszkę, a potem artystę.
Dziękuję bardzo. Ja pierwsza zabieram głos, chociaż to jest stricte taki autorski projekt Maurycego Gomulickiego i tutaj rola kuratora była znacznie mniejsza niż zazwyczaj. Bardzo się cieszymy z tego zaproszenia, że możemy być w Białymstoku i otwierać bardzo ważną dla Białegostoku bardzo już starą i zasłużoną imprezę, jaką są Dni Kultury Współczesnej, tym <laughs> bardziej, że w tym sezonie, jak wiemy, mierzą się one z różnymi trudnymi, trudnymi pytaniami.
Duża dojrzałość.
Ta wystawa też jest dosyć nieoczywista w karierze Maurycego Gomulickiego, który jest artystą wizualnym, dosyć dobrze znanym, może najbardziej ze swego takiego projektu życiowego propagowania kultury rozkoszy, a to, z czym mamy do czynienia, jest pewnego rodzaju rewersem i takim kontrapunktem w tej karierze. Maurycy jedną z ról, którą przyjmuje w swojej karierze, jest taka rola antropologa kultury popularnej. Niewątpliwie Dziary są projektem z tej dziedziny. Od ponad 11 lat Gomulicki rejestruje taki znikający fenomen, jakim jest taki pierwotny, brutalny tatuaż. Pierwotnie myślał o zrobieniu fotobooka i to się udało, ale we współpracy powstała wystawa. I dla mnie Maurycy najlepiej mówi o tym projekcie, ja mu za chwilę oddam głos i później bardzo Państwu polecam spotkanie, które się za chwilę zacznie, bo on o tym bardzo interesująco i przekonująco i tak nie, powiedziałabym, nie, przekonująco o tym mówi, ale ja może tylko jako ten kurator powiem, że dla mnie pewnego rodzaju wyzwaniem było, czy takim pytaniem, czy da się tego rodzaju materiał w jakiś sposób przekonująco wprowadzić w przestrzeń właśnie sztuki współczesnej, którą ja się raczej na co dzień zajmuję. I ta odpowiedź została między nami sformułowana, że tym, co Gomulickiego najbardziej interesuje, jest nie przeszłość, nie koloryt, w jakim ten tatuaż powstawał, czyli mówiąc już wprost, przede wszystkim zakłady karne, więzienia i tego rodzaju trudne bardzo sytuacje, ale rysunek. Rysunek jako pierwotny rysunek, jako język mówiący o sprawach podstawowych i rudymentarnych, niezmieniających się, ważnych, ekspresyjny, surowy i taki właśnie dlatego przekonujący. To, co Państwo tutaj widzą, to jest oczywiście bardzo mały procent z archiwum dziar, jakie Maurycy zgromadził. To jest kilka tysięcy zdjęć, tutaj mają Państwo kilkadziesiąt. Ale jednocześnie pragnę podkreślić, że to jest właściwie 100% tego, co pokazywaliśmy rok temu, trochę mniej, bo to były lato zeszłego roku w Zachęcie i to jest super, że udało nam się w zupełnie innej przestrzeni, ale pokazać ten sam materiał. Ja bym chciała tylko bardzo podziękować, już oddając głos Maurycemu, ośrodkowi za zaproszenie i może szczególnie właśnie Katarzynie Kruszewskiej, Marcinowi Pawlukiewiczowi za towarzyszenie nam i świetną współpracę przy tym projekcie. Maurycy?
Dzięki, Agniecha. Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Ja również dziękuję Marcinowi i Kaśce za to, że mnie zaprosili. I też się cieszę, że ta wystawa tutaj jest, bo mam za sobą 30 lat pracy i też obserwuję to, co robią moi koledzy po fachu i mam takie poczucie, że bardzo często są robione mocne, dobre wystawy, które cieszą się popularnością w Krakowie, Gdańsku, w Warszawie, ale nie podróżują. Każdy woli robić nowe projekty, to jest w pewien sposób proste, efektywne, każdy chce robić coś nowego, ale trochę mi jest szkoda, że rzeczy nie jeżdżą i to, że Dziary mają szansę na swoją drugą odsłonę, a będą jeszcze miały trzecią, malutką, ale w Londynie, to też jest fajne, że ten projekt że to się nie kończy po prostu po jednej wystawie. Ja nie będę może bardzo długo w tej chwili opowiadał o projekcie, bo jestem po dwóch wywiadach, a przed nami spotkanie, kiedy będę miał okazję odpowiadać tutaj na konkretne pytania i się rozwinąć.
Mogę tylko rzeczywiście powiedzieć, że jest to wierzchołek góry lodowej. Moje archiwum jest pokaźne, ale moje archiwum też w żadnym wypadku nie jest ostateczne. Mogę namawiać wszystkich z Państwa, że jeśli macie w rodzinie kogoś, wujka, dziadka, ojca, kto ma tatuaż z jednostki wojskowej, z rejsu czy z krat, to żeby to dokumentować, dlatego że to są realni protagoniści. Często w rozmowach z ludźmi, którzy się profesjonalnie zajmują tatuażem i z przedstawicielami takiej najnowszej generacji, która jest wspaniale wytatuowana, mamy w Polsce teraz znakomitych artystów tatuażu i naprawdę na światowym poziomie rzeczy tutaj powstają i są indywidualne sygnatury, ale często ci ludzie, którzy są też przedstawicielami nieodrodnymi swojego pokolenia, często weganami, odwołują się do korzeni etnicznych, do korzeni na przykład do tego, że tatuaż przyszedł do nas z Hawajów, że to Maorysi. Oczywiście, że tak, tylko że proszę pamiętać o tym, że makaron wymyślili Chińczycy, a wszyscy wiedzą, że makaron jest włoski, że to jest jednak tak, że kiedyś marynarze i piraci podpatrzyli to w czasie egzotycznych rejsów, ale to oni przywieźli do Europy, od nich przejęli ten zwyczaj żołnierze Legii Cudzoziemskiej, kryminaliści, różnego rodzaju odszczepieńcy i że to są realni protagoniści tego współczesnego tatuażu, który myślę, że sporo osób nawet tutaj dzisiaj nosi na sobie. I dlatego wydaje mi się, że warto się nad tym pochylić, tym bardziej, że jest to zjawisko szalenie efemeryczne. W ciągu, jeśli ja zacząłem robić te zdjęcia, no, pierwsze tatuaże to rejestruję ze swojej młodości, mam 50 lat, więc powiedzmy pod koniec lat 70. jak hasałem po podwórku, to widywałem gitowców z tatuażami i tyle, po prostu były i zwracały uwagę. Natomiast zająłem się nim na serio jako jednym z projektów w roku 2007 i na przestrzeni tych 13 lat już teraz, które upłynęły prawie, jednak tych przypadków rejestruję coraz mniej, dlatego że większość ludzi, których fotografowałem, to są ludzie w przedziale 60-70, często silnie zniszczeni przez życie, emocje, alkohol i po prostu oni odchodzą. W związku z tym, jeśli jest coś w waszym polu widzenia, to uważam, że warto to rejestrować. Ja zresztą chętnie przekazuję pałeczkę. Tym bardziej, że ja po prostu miałem w pewnym momencie jako euglena ten taki gen światłoczuły, że reagowałem na najmniejszy ślad niebieskiej farby na skórze, ale też nie jest tak, że ja poświęciłem temu 11 lat, że ja spędzałem cały sezon po prostu bobrując nad rzekami, nad Świdrem, nad Zalewem Zegrzyńskim, czy wszędzie tam, gdzie można zobaczyć trochę negliżu i te rysunki. To po prostu jest coś, co ja rejestrowałem w miarę jak się przemieszczałem po mapie Polski. Tatuaż kryminalny nigdy nie był kluczem do tego projektu. Ja byłem zainteresowany rysunkiem w jego postaci rudymentarnej. Mnie interesują ikony, takie bardzo podstawowe alfabety tego, co jest ważne. A poza tym wiadomo, że pewne motywy w kulturze cały czas się powtarzają. Miłość, śmierć, nienawiść, nadzieja to są po prostu podstawowe kody i to widać widać w tych rysunkach. Ja do pewnego momentu, jak ja zaczynałem ten projekt, to mi się to rozkładało mniej więcej porówno pomiędzy marynarzy, wojaków, tatuaże podwórkowe i tatuaże więzienne. Dopiero w miarę upływu czasu się zorientowałem, że jednak 90% osób, które fotografują, jeśli nie ma sensu stricto przeszłości kryminalnej, to ma jakiś epizod kryminalny. Co jest dla mnie całkowicie zrozumiałe, dlatego że tam jest najwięcej martwego czasu do zapełnienia, jest strasznie dużo emocji, które się kłębią w człowieku i które można w jakiś sposób wykrzyczeć. To wszystko są przestrzenie izolacji, to wszystko są przestrzenie łącznie z wojskiem. Na unitarce to wszystko były rzeczy zakazane. W związku z tym jest to pewien akt buntu, który jest przypisany kondycji odszczepieńca. Więc tyle. Jeśli będziecie mieli okazję, to fotografujcie, natomiast wykażcie się pewnym szacunkiem. Ja też nikogo nie oceniałem. Tutaj są ludzie, którzy mają na swoim koncie rzeczy straszne, są ludzie, którzy po prostu popełnili pewne pomyłki, a są ludzie, którzy po prostu mieli odrobinę fantazji. Mnie interesowało to, jakie rysunki noszą i czy udostępnią je mi po to, żeby móc stworzyć, a przynajmniej rozpocząć takie archiwum. Ja się w tym wypadku traktuję jako osoba, która rozpoczęła pewne archiwum w Polsce. No i więcej to myślę, że możemy porozmawiać, jak będzie spotkanie. Jeszcze raz dziękuję za przybycie, zapraszam do wino i do oglądania wystawy przede wszystkim.
Dziękujemy bardzo. Bałam się, że powie pan wszystko, ale nie, więc myślę jeszcze, że o miłości, o filozofii, tatuażu i tak dalej dowiemy się na spotkaniu. Zapraszamy na wino, na soki i na kontemplację tego, o czym później Państwo będziecie mogli porozmawiać. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dni Sztuki uważam za otwarte.